Piliśmy i przeżyliśmy, czyli woda z sokiem z saturatora. Jak to było możliwe i kto na to pozwolił, żeby pić wodę z sokiem ze szklanki opłukiwanej byle jak dla następnego klienta? Nikt się nie brzydził, bakterie były jakieś inne, nie było zgonów. Ja nie zatrułam się nigdy, a sok był malinowy.
Saturatory, czyli dwukołowe wózki, z których ubrany w biały fartuch sprzedawca serwował gazowane napoje.
Saturator pojawił się w Polsce w połowie lat 50. jako urządzenie do nasycania wody bąbelkami. Zestaw przypominał chłodziarkę umieszczoną na dwóch motorowerowych kółkach. Czysta woda kosztowała 30 groszy, a z sokiem złotówkę. Skąd nazwa gruźliczanka? Na początku lat 60. sanepidy walczyły z saturatorami jako nośnikami WZW, czyli wirusowego zapalenia wątroby. Chciano przenieść urządzenia do kiosków i poddać większej kontroli, ale opór ludzi był tak duży, że nie udało się tego zrobić. I ostatecznie gruźliczanki szalały swobodnie na ulicach polskich miast. Aż do końca lat 80. Dziś pojedyncze saturatory funkcjonują na zasadzie atrakcji, a kubeczki są jednorazowe. Po więcej takich ciekawostek zostań ze mną, dzieckiem PRL-u, które z saturatora piło i przeżyło.